Drodzy diecezjanie, przeżywamy święto Zmartwychwstania Pańskiego. Chrystus rzeczywiście zmartwychwstał. O fakcie zmartwychwstania opowiadają cztery Ewangelie. To nie tylko jest fakt historyczny i misterium naszej wiary, ale zmartwychwstanie to, to też jest fundament naszej wiary. Próżne byłoby nasze nauczanie i próżna byłaby nasza wiara bez tego faktu zmartwychwstania. Zmartwychwstanie to nie tylko ożywienie zwłok, tak jak w przypadku Łazarza. Łazarz powstał do nowego życia dążającego ku śmierci. Chrystus natomiast zmartwychwstał do życia nie mającego końca. W czasie śniadania wielkanocnego będziemy się dzielić potrawami wcześniej poświęconymi w naszych świątyniach parafialnych. Te potrawy symbolizują obecność Chrystusa przy naszych stołach świątecznych. Niech ten Chrystus zasiądzie w każdej rodzinie, niech niesie nadzieję dla tych ludzi, którzy dzisiaj przeżywają ból, bezrobocia czy strach przed utratą pracy, czy przeżywają czas biedy w domostwach. Niech ten Chrystus zmartwychwstały zaniesie wszystkim naszym rodzinom łomżyńskiej diecezji nadzieję. Chrystus rzeczywiście zmartwychwstał. Drodzy diecezjanie, wesołych, szczęśliwych i pełnych nadziei świąt wielkanocnych.